Cześć, witajcie, z tej strony Sepian, w całej okazałości w końcu. <laughs> Gramy sobie w Hearthstone'a. Hearthstone'a to głównie z tego względu, że po prostu chcę sobie pogadać do mikrofonu. Tak, czysto bez powodu, a Hearthstone wydaje mi się jedną z najlepszych gier do tego typu rozmów sam ze sobą. Przynajmniej nie muszę się zbytnio skupiać na tym, co się dzieje przed ekranem, a mogę w pełnym skupieniu pogadać sobie z wami. Zacznijmy sobie po prostu. Gram tylko czarnoksiężnikiem, tak dla tych, którzy się interesują. Typowy Zoolock, nic, nic ambitnego. <laughs> Ale przynajmniej jakoś lecę przez te potyczki i idzie coś wygrać. Ale w gruncie rzeczy myślałem ostatnio nad kilkoma projektami, nawet prowadzę sobie taki mini dzienniczek youtubera, w którym zapisuję wszystkie najciekawsze pomysły, które mógłbym zrealizować. Mogę wam je nawet teraz podać, więc byłbym naprawdę rad, gdybyście, nie wiem, napisali mi w komentarzu, który z tych projektów byście chcieli zobaczyć na moim kanale. Ja to sobie będę zerkał co jakiś czas na to, żeby co prawda was nie okłamać przy czymś. Ale na pewno myślałem nad takimi seriami. Teraz będę po prostu je wymieniał i opowiadał mniej więcej o tych rzeczach, które chciałbym nagrać. Więc jeżeli któraś z tych pomysłów wam się spodoba, to bardzo byłbym rad, gdybyście właśnie zostawili komentarz. Dobra, przejdźmy do rzeczy, więc pierwszym punktem są prawdziwe straszne historie, bo jak wiecie, na moim kanale jest w cholerę creepypast, ale bardzo mało z tych wszystkich creepypast pokrywa się w jakimkolwiek stopniu z prawdą. Więc takie prawdziwe straszne historie mogłyby was też zainteresować, ale tutaj opinia, no, należy do was. Więc po prostu, jeśli ten punkt ci się spodobał, to napisz w komentarzu. Najlepiej podaj trzy pomysły, które ja teraz wymienię, a które tobie się w jakikolwiek sposób spodobały. Dalszym jest animacje. Posiadam coś w rodzaju tableta graficznego, no i teraz wam go nie znajdę, ale jest to zwykły tablet Bambo bodajże. Mam długopis z Wacoma. <laughs> Mogę wam pokazać tylko tyle z tego tabletu. Cała reszta jest gdzieś schowana. W każdym razie tworzyć animację to prawda nie byłoby jakiejś super jakości. Teraz wam prawdopodobnie puszczę jakąś miniaturkę jednej z wielu animacji, którą próbowałem tam coś porobić, zdziałać. Zawrzyjmy to w jednym punkcie animacje. Jeśli wam się podobają jakieś animacje, chcielibyście zobaczyć w moim wykonaniu, dajcie znać, pewnie się tym zajmę. Dalej mógłbym dalej puścić tą serię Omegle, ale ona już po części została zrealizowana na moim kanale, więc jej tutaj nie będę wymieniał. Dalej, kiedyś spotkałem się z takim ciekawym pomieszczeniem, nie tyle co pomieszczeniem, to był bardziej budynek, już teraz naprawdę nie mam pojęcia, gdzie on się znajdował, ale wiem, że został określony czymś w rodzaju siedziby szatana. <laughs> Coś bardzo w moich klimatach, więc też mógłbym wam opowiedzieć co nieco o tym, jeśli oczywiście chcecie. Mógłbym tam podać różne ciekawostki, gdzie to się znajduje, na czym to polega, dlaczego w ogóle, skąd się wzięła ta nazwa siedziba szatana. Dalej Tension jest, no ale to bardziej się tyczy gier. W ogóle chcecie widzieć gry na moim kanale? Bo też tak widzę, że ten odzew jest taki dość mały, <laughs> że tak powiem. Coś mi się wydaje, że te gry jakoś nie za bardzo wam się wpasowały tutaj w moim kanale. A jak ten kanał prowadzę dla was, nie dla siebie, więc jeżeli powiedzcie otwarcie, nie podobają wam się gry, nie będę ich nagrywał, tylko dajcie znać. Biografię. Chcecie dalej tą serię? Mam jeszcze kilka dość ciekawych postaci, takich jak Jigsaw i wiele, wiele innych, których jeszcze nie zrealizowałem, więc też to wszystko zależy od was. Też mógłbym zacząć kierować mój kanał na coś w rodzaju filmów krótkometrażowych. Też nie wiem, czy by wam się podobało coś takiego. Filmów krótkometrażowych. Nie wiem, co mogę powiedzieć dalej w tym temacie. Po prostu zajmowałbym się reżyserią i kręceniem czegoś takiego. Pewnie też poprosiłbym znajomych, aby odgrywali jakieś dość fajne role. Wszystko pisałbym sam, cały scenariusz i też myślę, że może wpadłem na coś fajnego. Ogółem wątek filmów krótkometrażowych. Jeśli cię to choć trochę interesuje, zostaw komentarz. I dalej nie wiem, czy... Nie, o tym wam nie będę mówił. To jest zbyt tajemnicze i to na pewno zrealizuję, ale to kiedyś w najbliższej przyszłości. Teraz to w sumie to było wszystko, co z tych pomysłów miałem. Mam tu jeszcze zapisane coś takiego jak Niebieski Tygrys. O, widzę, że wygrałem. Niebieski Tygrys gdzieś tam ponoć istnieje. Pewien został odnaleziony Niebieski Tygrys, też parę ciekawostek mógłbym wam powiedzieć. A jeśli chodzi o gry, to jeśli oczywiście je chcecie, to mógłbym dla was nakręcić coś w rodzaju Dead Space'a dwójki z moim bratem bądź sam, ewentualnie jeszcze jest jedna osoba, z którą mógłbym nagrać coś takiego jak Cry of Fear. Też dość fajna gierka, myślę w koopie by wam się też spodobała. Więc to chyba wszystko, co chciałem wam przekazać, takie mini informacje i poprosić was o radę, bo ja naprawdę nie wiem, co robić z tym kanałem. Nagrywam to, co mi wpadnie do głowy, jakikolwiek pomysł, a też za bardzo się was o to nie pytam. Staram się jakoś odwoływać do tych wszystkich komentarzy, które mi zostawiacie pod filmami, ale tak czy inaczej samych takich pomysłów do nagrywek, no od was zbyt dużo nie otrzymywałem. A tutaj, jak widzicie, trochę ich sobie zapisałem, więc jeżeli coś z tego, co właśnie wymieniłem, wam się spodobało, to proszę was, zostawcie komentarz. Więc tak podsumowując, to były prawdziwe, straszne opowieści, wszelkie rodzaje animacji, historie morderców, ta cała siedziba szatana. To myślę, że najbardziej mogłoby was zainteresować. Dalej, gry ogółem to mogę, myślę, zamieścić pod jednym podpunktem. Gry komputerowe, horror i tego typu rzeczy. Dalsze części biografii, filmy krótkometrażowe w konwencji horroru, ewentualnie interaktywna creepypasta.
Ale to nie wiem, czy sam jestem w stanie coś takiego zdziałać, ale oczywiście jeśli byście coś takiego chcieli, to mogę bardzo pokombinować w tym klimacie. I polegałoby to na tym, że pewnie napisałbym swoją creepypastę, w której wy jesteście głównym bohaterem, główną bohaterką, głównym bohaterem i musicie podejmować działania, czyli musicie zadecydować, czy chcecie wejść do tego pomieszczenia, czy nie chcecie wejść do tego pomieszczenia. Mniej więcej coś w tym stylu. <laughs> Jeśli byście coś takiego chcieli, to myślę, że bardziej bym pomyślał, napisał scenariusz, żeby jakoś to wyszło. No, to myślę byłoby na tyle. Zostaw łapkę, suba, komentarz. Ten komentarz to definitywnie musicie to zrobić, bo naprawdę <laughs> nie mam pojęcia, co robić dalej. Bez was sobie nie poradzę. Także pomóżcie, pomóżcie. Tak. Właśnie rozgromiliśmy typa, mogę wam jeszcze pokazać na szybko tą talię, jeśli ktoś tutaj jest zaciekawiony Hearthstone'em. Jaką talią grywałem w tym momencie? Bo tam żadnej legendy nie wystawiłem, a mam ich dość sporo. Bo ogółem w tego Hearthstone'a trochę tam sobie grywałem, ale od dłuższego czasu miałem małą przerwę, dlatego jestem na tak niskiej randze. Najwyższy poziom, jaki osiągnąłem, to był bodajże 9, ale w każdym bądź razie od tego czasu, jak grałem, sprzedałem wszystkie karty, jakie posiadałem do innych postaci, tylko w celu zrobienia jednej potężnej do czarnoksiężnika. I mniej więcej ona wygląda tak, tutaj możecie sobie zatrzymać, poczytać, jak to wygląda, jakie to są postacie. Oczywiście jeśli się mniej więcej znacie na Hearthstone'ie. Dla tych, co nie wiedzą, to mam na przykład takie dwie OP karty i to jest nadmiar mocy, daje stronnikowi 4-4, co świetnie się... Co jest bardzo kompatybilne z taką kartą. Tym jajcarzem, gdzie on jest? Tutaj. Czyli nie dość, że mam jajo 4-6 przez jedną rundę, to jeszcze dodatkowo przyzywam sobie Neurubianina 4-4, cudo jak dla mnie. I moja ulubiona sekwencja kart to Herold Pustki, umieszczę losowego demona z mojej ręki na polu bitwy. Więc jak w czwartej rundzie mam w ręce coś takiego, to sobie to bezproblemowo wystawię, więc OP gówno <laughs> jak dla mnie. Więc to by było na tyle. Głównie chciałem was po prostu poprosić o ocenienie tych pomysłów, co chcecie, czego nie chcecie. I to by było na tyle. Już dawno się nie widzieliśmy w ogóle. <laughs> Już takich... No. Zawstydziłem się przy was. <laughs> To by było na tyle. Pozdrawiam was bardzo ciepło i serdecznie. Peace yo.